Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Car Mechanic Simulator 2014 na kanale Świat Symulatorów. Witam was w kolejnym odcineczku i co, lecimy z 40. naprawą. W tej naprawie musimy przeprowadzić test na ścieżce diagnostycznej oraz wymienić wszystkie zużyte części. Opis pracy. Jazda tym samochodem stała się nie do zniesienia, chyba jest jakiś problem z zawieszeniem. Dobrze, no będziemy szukać tego problemu, będziemy dalej rozwiązywać problemy ludzi z samochodami. A dzisiaj trzeba troszeczkę nadrobić, bo tydzień temu w środę filmik z Car Mechanika się nie pojawił. No do tej pory jakoś tam super się nie czuję na siłach. To znaczy nadal mnie tam gdzieś tam drapie w gardle i tak dalej. Jakiś tam lekki katarek się zrobił. Więc po prostu no w tamtym tygodniu było gorzej. W tamtym tygodniu było gorzej, już tam teraz akurat udało się po prostu zebrać te siły takie bardziej pozytywne, że mogę nagrywać swobodnie. Okej. <clears throat> Nie wiem, czy zauważyliście tutaj ten błąd, że... Raczej tak mi się wydaje, że to jest błąd. Na prawych drzwiach tą taką listwę, ona jest przezroczysta. W sensie tam jest dziura w drzwiach. Jestem ciekaw, kto to projektował. Okej, test zakończony. Możemy przejść do naprawy samochodu. Te władowania tutaj tej gry to mnie trochę denerwują. Strasznie długi czas zajmują. Dobra, jesteśmy w gierce. Co, myślę, że podniosę samochód. Będzie tak najrozsądniej. I ukryj, pokaż karoserię, może nie. Stan części. Stan części sobie zobaczymy.
Zielono, zielono. O, jest tutaj czerwono, amortyzator i sprężyny. Proszę bardzo, dobra, to już możemy to ukryć. I jak to się tutaj wyciągało? Wahacz poprzeczny wyciągniemy sobie. Aha, ja nie muszę nawet koła ściągać. Łe, no to gitarka. No to gitarka. Amortyzator jest nasz. Druga strona, tutaj muszę zdemontować wydech. Sprężynka jest nasza oraz amortyzator. Śruba. Okej. Idziemy do komputera. Komputer jest chyba... Nie, dobrze szedłem z tej strony, jest komputer. Wchodzimy. Mamy w ogóle 11 426, więc weźmiemy najpierw sobie książkę nauki i ulepszymy sobie odkręcanie. No i mistrz handlu za 2000. Ok. I teraz sklep z częściami. Sklep z częściami. Cyk, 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 cyk. Lecimy na dół. Amortyzatory będą na górze. I sprężyny tutaj. Sprężyna tył też dwa razy. 150 płacę 138. Pięknie, pięknie, po prostu pięknie. Przyszedł czas na montaż tego wszystkiego. Tryb montażu. Jedna sprężyna siedzi. Amortyzator jeden tył już siedzi. Trzeba jeszcze go tylko wkręcić śrubą. I wahacz. Proszę bardzo, proszę bardzo. Ta kamera mnie tutaj też trochę... Znaczy, jak się długo nie gra, to jakoś tak powiem wam, że się traci tą orientację tej kamery, jak ona się tutaj w ogóle zachowuje. Dobra, mamy tutaj gotowe. Odcinek ten jakiś za długi raczej nie będzie, no bo jednak możecie pewnie usłyszeć albo nie słyszycie, zależy to tam jak mikrofon to odbiera, że po prostu no nie będę męczyć gardła, nie będę, bo wczoraj to po prostu byłem trupem, nic nie mogłem zrobić, totalnie. Miałem w ogóle problem coś powiedzieć, bo mnie tak wszystko bolało. No i dlatego tak nie będę tego odcinka aż tak długiego robił, nie wiadomo jakiego, tam zrobimy sobie z 3 naprawy, czyli standardowo.
Okej, my tu już mamy wszystko zrobione, 1500 dolarów panią kasujemy i pieczątkę podbijamy. I lecimy z naprawą 41. Ciekawe, co tam będzie dla nas już czekało. Samochód jakiś mały, może duży. Znajdź i wyeliminuj usterkę. Niewiarygodne, ile mam z tym problemów. Silnik nagle się zatrzymuje i ciężko pracuje. Okej, to bym podejrzewał coś z elektroniką, może akumulator. Akumulator. No bo akumulator sobie sprawdzimy i może moduł zapłonowy, przewody, świece, takie rzeczy sobie po prostu posprawdzamy. Akumulator jest akurat dobry. Świec nie mogę sprawdzić, w sensie tych przewodów sprawdzić nie mogę oraz modułu nie mogę, więc po prostu będziemy demontować. I z drugiej strony, bo widzę, że to jest silnik V6. To sobie zdemontujemy i teraz sprawdzimy stan każdej świecy, żeby potem po prostu się do tego znowu nie dobierać. Okej, widzę, że świece są całe, dobre, 95% każda. Za wysoko, za wysoko. No, dobra, 95%. Również 95%. Ok, także świece są ok. A my teraz sprawdźmy sobie w magazynie. Przewody zapłonowe 13%. Moduł zapłonowy też 13%. Muszę w ogóle posprzedawać. I jeden moduł zapłonowy jest dobry, więc dwa razy przewody i moduł zapłonowy trzeba zakupić. Sklep z częściami. <clears throat> Moduł zapłonowy najpierw kupimy. I teraz kupimy przewody zapłonowe do V6. Przód i tył. Okej. Czas na montaż. Montaż. Moduł zapłonowy.
Cykfuch. Złożone i teraz z tyłu moduł i przewody też już siedzą. A jeszcze pokrywa silnika. Teraz pokaż magazyn. Sprzedajemy wszystko, żeby magazyn był puściutki. I sprawdźmy, czy to było to. Ok, to było to. Więc przejdźmy do następnego zlecenia. <clears throat> Naprawa numer 42 jest grana. Ok, kupiłem tanio samochód, lecz z niekompletnym silnikiem. Możesz zamontować brakujące części. Kiedy to zrobisz, sprawdź go na ścieżce diagnostycznej. Aha, doprowadź samochód do użytku. 5000 za to dostaniemy, więc podejrzewam, że czasu nam się tutaj zejdzie. Przeprowadź test na czas. <laughs> Ho, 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 panie, takie auto rodzinne żeś sobie kupił. No dobra. Tutaj nie mamy połączenia rury do filtra powietrza. To jest pierwsza rzecz. Akumulatora nie widzę. To jest to druga rzecz. Dobra, będziemy kupować na bieżąco, bo to nie ma sensu, no, bo ja tego wszystkiego nie zapamiętam. Sklep z częściami, akumulator idzie na pierwszy rzut. I mówiłem jeszcze rura do powietrza, do filtra powietrza. Aha, rura do lotu powietrza. To jest V6 silnik. Nie, jest to zwykły blok. Sklep z częściami i rura do lotu powietrza normalna. I lecimy montować te dwie rzeczy, które tutaj znalazłem. Ok. Akumulator i rura do lotu powietrza. Rozrusznik tutaj nie ma. Nie mamy rozrusznika. Tu coś chyba powinno jeszcze być.
Ale patrzcie, jak można ominąć grę ich po prostu systemem, co nie? Klikacie sobie tryb montażu i wam pokazuje wszystkie brakujące części. To jest takie ułatwienie, że szok, nie? Alternatora brakuje, brakuje trzech świec i brakuje... Chyba paska jeszcze brakuje. Bo alternator musi być czymś tu napędzany. No, to będzie to. Okej. Nie, no po prostu kabaret, nie? Można sobie zcheatować grę ich własnymi ustawieniami gry. <laughs> Takiej rzeczy to jeszcze wam powiem szczerze, nie widziałem. Ale dobra. Świecę. Świecę sobie zakupimy. Jest świeca zapłonowa. 3 razy. Rozrusznika tam nie było. Kolejna rzecz. Świecę już mam, rozrusznik mam, alternator. Alternatora było brak. Oraz pasek na alternator. Pasek klinowy. Tak, chyba pasek klinowy to się nazywa. No i to chyba by było na tyle. Przechodzimy do montażu. Obejście po prostu... No śmieszne dla mnie to jest. Po prostu to jest śmieszne, nie? Zrobili misję, gdzie trzeba znaleźć i kupić brakujące części w tym aucie, ale wystarczy kliknąć tryb montażu i nam się wszystko pokazuje, czego brakuje. No po prostu kabaret, kabaret. No dobra, moim zdaniem przewody. A, przewody, widzi ta? Przewody jeszcze. Nie to. Sklep z częściami. Przewody, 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 przewody. O, przewody zapłonowe. I lecimy z przewodami.
Bo jak nie, to nam nie zapali. Artystyko, porobione, pokaż, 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 pokaż zlecenie. Okej. Samochód z tego co widzę jest doprowadzony do użytku. A my sobie teraz odpalimy ścieżkę diagnostyczną. I machnią szybkie. A, ciśnij hamulec. Okej. Przejdziemy sobie test ścieżki diagnostycznej. Wy w tym czasie możecie zostawić subika na kanale oraz łapeczkę w górę, jeżeli wam się podoba. Irytuje mnie ta ścieżka. Łe, no tu są chyba skóry nawet. Ale tutaj nie ma prześwitu w drzwiach. Okej. Test został wykonany. No i git. I mamy autko zrobione. No ja już nie będę leciał dalej z naprawami. Około 20 minut filmiku. Trochę krótszy niż to jest zawsze, co tam nagrywam. Trzy naprawy były, no po prostu nie będę się dalej i dalej męczyć mojego gardła strun głosowych, żeby po prostu nie było gorzej. Trzeba po prostu wyzdrowieć i wtedy lecieć z odcinkami i to wtedy grubo. To co? Ja wam dziękuję serdecznie za obejrzenie tego filmiku. Zapraszam was na kolejne produkcje na moim kanale i dajcie znać, jak wam się podoba nowa seria na kanale, czyli Powrót do Przeszłości. A wy w tym czasie, znaczy w tym czasie, możecie zostawić subika oraz łapkę w górę, a ja się z wami żegnam i do zobaczenia w następnych produkcjach. Także do zobaczenia i na razie.